Cześć, witajcie w nowym nagraniu. W dzisiejszym filmie po raz kolejny wracamy do internetu L T E. Jak wiecie, na moim kanale są już filmy na ten temat. Poprawiałem jego jakość, czyli prędkość pobierania, prędkość wysyłania. A dzisiaj spróbujemy to zmaksymalizować. Dlaczego? Dlatego, że ja miałem mieć światłowód, ale okazało się, że to jeszcze potrwa przynajmniej dwa lata. E, dlatego wcześniej postanowiłem nie inwestować w ten internet, tylko przeczekać ten okres, ale teraz zdecydowałem się, że jeszcze spróbuję zmaksymalizować tą jakość, bo mimo że jest w miarę ok, na przykład z rana potrafię mieć trzydzieści sześć czterdzieści megabajtów na sekundę, e, download, to jednak popołudniami jest pewien problem, gdy większość ludzi w okolicy na przykład siedzi w domu, oglądają pewnie coś z internetu, Netflixy i tak dalej. Wtedy jest już ten troszeczkę problem. Zacznijmy od podstaw. Na moim kanale były już filmy i najważniejsze co jest, to żeby mieć anteny. Anteny kierunkowe, które są skierowane w stronę nadajnika. Jak widzicie, tam jest nadajnik, on jest pewnie z kilometr po linii prostej u mnie. Dwie anteny, jedna, jeden to jest nadajnik, jeden odbiornik. Najlepiej, aby one były w innych miejscach, czyli na przykład tutaj dajemy nadajnik, a odbiornik gdzieś indziej, żeby odległości między nimi były troszeczkę większe niż są u mnie. Wtedy to działa lepiej. Ja u siebie nie poprawiam, bo jednak antena jest dosyć blisko i nie mam z tego problemu zakłóceń, ale jeżeli ktoś mieszka dalej, to lepiej, żeby zrobił właśnie tak jak mówię, czyli jakieś odległości zachował. Drugą sprawą jest dość istotne i poprawiło sporo jakość internetu w moim domu, jest, że ustawiłem sobie ręcznie pasmo, czyli nie pozwoliłem, aby router automatycznie przeskakiwał z pasma na pasmo, bo u mnie jedno pasmo jest bardzo szybkie i czasami, gdy na przykład był ciut słabszy zasięg, to on przeskakiwał na pasmo, które jest yy, troszeczkę wolniejsze, bo nie wiem, czy, bo nie wiem, czy trzeba to powtarzać, ale może powiemy. Każda antena, każdy nadajnik ma kilka rodzajów pasm, na przykład tysiąc osiemset megaherców, e, dwa tysiące sześćset, dwa tysiące megaherców i każde pasmo odpowiada za pewną prędkość internetu, a dostosowane jest to pasmo też oczywiście do odległości, z jakiej z tego internetu korzystamy. Czyli jeżeli ja mam na przykład kilometr, to łączy mi się z pasmem tym najkrótszym, najszybszym, ale czasami jest zła pogoda i to łączy mi się czasami z tym wolniejszym pasmem i wtedy spada prędkość internetu. No dobra, skoro już wiemy, że najważniejsze to anteny, drugie to ustawić ręcznie pasma, to co jeszcze mogę zrobić w tej sytuacji? No bo można by, mogłoby się wydawać, że zrobiłem praktycznie wszystko. Otóż zainwestowałem w router, który e, agreguje trzy z tych pasm, czyli e, jednocześnie korzysta z trzech. Dotychczasowo na przykład telefon komórkowy korzysta z jednego pasma. Jeżeli łączy się z internetem cztery G, to telefon korzysta z jednego pasma. Jeżeli łączy się z internetem cztery G plus, to korzysta z dwóch pasm. A ja tutaj w tym routerze mam e, możliwość łączenia się z trzema jednocześnie, co powinno znacznie poprawić prędkość pobierania e, i wysyłania W ciągu dnia, wiadomo, tak? Rano prędkość internetu nie jest tragiczna, bo na ten moment jest sobota, godzina dziesiąta rano, no to mam takie trzydzieści sześć megabajtów i trzydzieści wysyłania, czyli w miarę ok. Gorzej, gdy wszyscy się <laughs> pobudzą, gdy wszyscy zaczną korzystać z internetu, no to ta prędkość spada, bo jest bardzo dużo użytkowników i pewnie część korzysta z jednego pasma, część z drugiego, część z trzeciego, w zależności od odległości i tak dalej. No ale dużo osób korzysta na przykład z tego pasma akurat co ja mam, a chciałbym połączyć je trzy i zobaczymy, jaka będzie prędkość internetu. W dni powszednie, czyli od poniedziałku do piątku, ta prędkość internetu z rana sięga mi nawet pięćdziesięciu, pięćdziesięciu pięciu mega, więc bardzo dobrze. Zobaczymy, jak to będzie miało miejsce, gdy ten router zainstaluję. Dobra, lecimy, sprawdzimy sobie, pokażę Wam, co to za router, co to za sprzęt i ile mnie kosztował. Dobra, przejdźmy do routera. Jest to router Huawei B siedemset piętnaście, jeżeli się nie mylę, tak, B siedemset piętnaście S. To jest router używany, nowych już prawdopodobnie nie można kupić i kosztował mnie trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli czterysta złotych. No ale wiadomo, jeżeli będę dbał o niego, jeżeli będzie działał, to jeżeli w końcu zainstalują nam światłowód, będę mógł go sprzedać prawdopodobnie za podobną cenę, bo nie ma wielu takich routerów na rynku. Ja z T-Mobile dostałem router taki mm, okrągły, może zdjęcie Wam wrzucę. Tamten agreguje dwa pasma, ale mi się on popsuł i, yy, i ogólnie tamte routery są dużo droższe. A podpisując umowę nową z T-Mobile, to nie wiem, czy bym dostał nowy router, a nie chcę za bardzo podpisywać z nimi kolejnej umowy, bo nie wiadomo, co tutaj będzie z internetem, więc postanowiłem kupić ten. Ogólnie tamten router mi się popsuł, yy, dlatego że gdy podłączałem anteny, to jedno gniazdo mi się urwało, gdy je przylutowaliśmy, to się okazało, że już tak szybko nie działa gniazdo wysyłające i niestety nie mogę go używać i używam tylko routera, który kupiłem Asus i on korzysta tylko z jednego pasma, a prędkości są takie, jak Wam powiedziałem, czyli trzydzieści osiem teraz i trzydzieści wysyłania. Dobra, idę na górę, podłączymy ten router, albo najpierw go skonfigurujemy i od razu go podłączymy, zobaczymy, jak będzie działał. Dobra, to jest mój stary router, to jest Asus, nie, to jest T P-Link, przepraszam. On tutaj powinien mieć dwie anteny, ale oczywiście ja je wykręciłem i podłączyłem swoje. Wejście na kartę SIM i tą kartę SIM właśnie wyciągam i wkładam do nowego. Hmm, tutaj jest duże wejście. Dobra, tutaj jest nano SIM, a tutaj jest mikro, więc na szczęście znalazłem taką przejściówkę i wkładam tutaj kartę do środka.
Już konfiguracji Wam nie będę pokazywał, zobaczymy tylko rezultaty. Na razie tutaj sprawdzimy, a później podłączymy do anten. Router podłączyłem, szybka konfiguracja, wystarczy wpisać sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka jeden i tu po prostu przejść dalej, dalej, wpisać Enter, tak naprawdę zalogować się, tutaj jest hasło i login, logujemy się, klikamy dalej i samo przychodzi automatycznie. I już na początku mamy cztery G, czasami łapie cztery G plus. To trwało dosłownie minutę to całe logowanie i sprawdźmy sobie, jaka jest teraz prędkość. Oczywiście przypominam, że anten jeszcze mamy nie, niezainstalowanych. O, zobaczcie, pięćdziesiąt, czterdzieści osiem, ale nie wiem, czy on jeszcze agreguje, czy już agreguje dwa pasma, bo jeszcze nie łapał nam cztery G plus. O, jest cztery G plus, coś tam łapie. Dobra, przypominam, że nie mamy anten, tak? Podłączonych. No i dobra, bez anten jest tak, zaraz zobaczymy po podłączeniu anten. I tak, jeżeli chodzi o konfigurację, widziałem w internecie, że można mieć aplikację, którą musi-, możemy wymuszać rodzaj pasm, z którymi się łączy ten router, czy to będzie dwa sześćset, czy dwa sto i kolejno tysiąc osiemset i osiemset. Ale te aplikacje teraz są płatne i nie wszystkie są dostępne, więc możemy w, tutaj w opcjach ustawić na przykład sobie cztery G plus i router sam będzie wybierał najlepsze pasmo. U mnie najlepsze pasmo jest dwa sto i dwa sześćset, ale on nie łączy tych dwóch pasm, tylko łączy te, co Wam tutaj napisałem. Co sprawi, że ja teraz testowałem na paśmie tysiąc osiemset, mam prędkość internetu dochodzącą do dziesięciu mega i na paśmie osiemset mam też około jedenaście dwanaście mega, więc taką prędkość dodatkowo powinienem mieć, jak włączę te cztery G plus i automatyczne wyszukiwanie. I on wtedy będzie właśnie te sieci łączył ze sobą. No szkoda, że nie mogę wybierać sam ręcznie, bo to by było najlepsze rozwiązanie. I warto oczywiście wcześniej sprawdzić, czy dany nadajnik B T S, w poprzednich filmach Wam pokazywałem, jak wyszukać nadajnika B T S, czy on obsługuje dane pasma, bo są jeszcze stare nadajniki, które na przykład takich pasm nie oszukują, nie wyszukują, chociaż wydaje mi się, że już w tych czasach, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym te wszystkie nadajniki są bardzo dobre. Więc tak, ja zapisuję te cztery G plus i automatyczne szukanie. Sprawdźmy jeszcze raz test. No dobra, mamy czterdzieści, czterdzieści jeden i wysyłanie trzydzieści. Super, bo wysyłanie na poprzednim routerze było około dziesięć, dwadzieścia, czasami trzydzieści, ale to w najlepszych momentach. A tutaj mamy, zobaczcie, mam ten router tutaj i on fajnie już ściąga. Dobra, idę podłączyć do anten i zobaczymy, jakie prędkości osiągniemy. Router podłączony, podłączone są już przewody LAN, które idą do komputera, więc możemy testować. Dobra, pierwszy test po podłączeniu internetu, pod oczywiście anteny. No, ruszyło. I zobaczcie, jaka różnica po podłączeniu anten i po agregacji trzech pasm. Na wysłanie trzydzieści, bo tu jest akurat max trzydzieści, więcej nie będzie. A jeszcze chciałem tylko zaznaczyć, że pogoda jest Wietrznie, deszczowo, więc taka niesprzyjająca i te anteny delikatnie drgają, zauważcie, tak? Widzicie, że one się trzęsą. To też troszeczkę wpływa na jakość połączenia internetu. Słuchajcie, zobaczymy jeszcze wieczorem, e, gdy wszyscy będą korzystali z tego internetu i zobaczymy z samego rana o szóstej, jakie będą prędkości internetu. Pierwsze testy dobrze rokują. W cztery K mogę sobie oglądać YouTube'a, jeżeli chcę, a wcześniej nie było takiej możliwości, nawet mimo anten, tak? No a teraz bez problemu się ładuje. Tak, od razu ładuje mi cztery K elegancko. Zobaczcie, przewijam. No, chwilę trzeba czekać, ale ładuje bez problemu. Zobaczcie, i dalej trzyma cztery K. I pasek się zwiększa. No, także jestem zadowolony, było warto. E, wiadomo, że to dodatkowy koszt jakiś do internetu, ale, e, nie chcę już czekać na ten światłowód, nie wiadomo jak długo, a dzięki temu zakupowi będę mógł korzystać. Dobra, będziemy testować to jeszcze, zobaczymy wieczorem i rano, tak jak Wam wspomniałem. Jeszcze tylko dodam, że już dziewczyny sobie telewizor włączyły na dole, bo już czekały na bajki, żeby kiedy będzie internet, więc dwie osoby już korzystają z tego internetu, a tu nadal cztery K działa, tak? Gdy, gdy przed chwilą Wam to włączałem, to już dziewczyny korzystały z tego internetu, także no, jest super. Słuchajcie, jest szósta rano, ja specjalnie wstałem, żeby sprawdzić, jak to wygląda. I zobaczmy, nic nie wieje. O ja, nieźle, co? A przypominam, że mam tutaj limit do dziewięćdziesięciu mega, więc...
I jest już ósma piętnaście rano, większość ludzi już wstała, już dziewczyny też na dole bajki oglądają i ja puściłem test, czyli normalnie korzystamy, tak? Dziewczyny oglądają sobie bajeczki, ktoś tam na telefonie powiedzmy siedzi e, i puściłem test i wygląda to w ten sposób. sześćdziesiąt siedem trzydzieści cztery. Było troszeczkę więcej, godzinę temu jeszcze ponad sto osiągało, a teraz sześćdziesiąt siedem, więc bardzo dobrze. A podejrzewam, że już większość ludzi też powstawała i e, korzystają z nadajnika, bo to głównie o to chodzi, że wszyscy korzystają z jednego nadajnika, który, który jest na całą okolicę, więc tych użytkowników jest bardzo dużo. Więc tak, router dał radę, bardzo poprawił jakość internetu i prędkość pobierania. Prędkość wysyłania jest przynajmniej stabilna, tak? Nie poprawił jej znacznie, bo jest tylko limit do trzydziestu, ale stabilność tego wysyłania poprawił, bo wcześniej był problem z osiągnięciem trzydziestu, tylko było tak dziewięć, osiem, dziesięć, piętnaście i po dłuższym czasie dopiero skakiwało na trzydzieści, a teraz mam elegancko. Ja korzystam z prędkości wysyłania, bo ja często wysyłam właśnie filmy na YouTube i to trwa powiedzmy dwadzieścia minut, żeby wysłać jeden film, a teraz mi troszeczkę to skróci. Jeżeli chodzi o prędkość pobierania, to szczerze trzeba sobie powiedzieć, że wczoraj o godzinie osiemnastej, dziewiętnastej, gdy tych użytkowników było chyba maksymalnie powiedzmy, to są takie godziny, gdzie większość ludzi korzysta z internetu, bo jest ciemno, jest jeszcze zima i o tej godzinie ludzie oglądają Netflixy i tak dalej, to miałem prędkość internetu dwadzieścia, dwadzieścia jeden Ale to i tak było znacznie lepiej, aniżeli w momencie, gdy nie miałem tego routera, bo wtedy potrafiło mi spaść nawet do czterech, dwóch na przykład i otwierało te strony. Można było tego YouTube'a na przykład sobie włączyć, ale ta prędkość była słaba. A teraz jest dużo lepiej. Ja oczywiście mówię tutaj w sytuacji, gdy jeszcze na dole tam jakieś, jakieś bajki lecą na, na tych bingach, bingi i tak dalej, co dzieci oglądają, a, a ja tutaj sobie testuję, tak? Więc takie były e, sytuacje. Dobra, a ile kosztuje ogólnie cała inwestycja w taki router w lepszy internet? Anteny około dwieście pięćdziesiąt złotych, na pewno są w opisie, e, jest link do anten, e, lepszych anten, bo te nie są najlepsze, ale chłopaki właśnie mi pisali w komentarzach, e, jakie anteny są najlepsze i ja podlinkowałem te najlepsze. E, kabel, e, router i wszystko śmiga jak trzeba. siedemset osiemset złotych i macie gotowy internet L T E i nie musicie czekać na światłowód, bo jak widzieliście, prędkości są wyśmienite. No dobra, to wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że się podobał, przydał, że oszczędził czas. I jeżeli tak jest, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia następnym razem. Cześć!